Siemanko widzowie, dzisiaj chcę wam pokazać największe błędy w Minecraft. Jak widzicie, tutaj mamy już piec uszykowany i chcę wam właśnie pokazać rzecz związaną właśnie z piecem, która jest największym błędem według mnie w Minecraft. Patrzcie, robicie sobie żelazne sikierka i złota. I nie wiem, czy wiedzieliście, że można przepalać w piecu i wyjdzie wam, zobaczycie, normalnie możecie sobie przepalać takie itemy w piecu i wychodzi wam nugget. I ze złotą to samo. Wychodzi wam normalnie złote bryłka. Widzicie? Możecie sobie przepalać. Ja dopiero niedawno to odkryłem. I normalnie możecie sobie przepalić to, nie? Możecie sobie przepalić taką właśnie rzecz. Matko, jaka głośna muzyka. Dobra. No więc widzicie, tego już nie przepalicie, bo się nic z tego nie powstanie. Tego już też nie przepalicie, pieca też nie przepalicie. A więc dziękuję wam za oglądanie i subskrybujcie oczywiście kanał, bo bardzo, bardzo wam za to będę dziękował. Tak. Siemanko, trzymajcie się, pa.